Kryzys społeczności Garu. W przeszłości różniliśmy się i kłóciliśmy, ale teraz łączy nas jedna więź. Musimy toczyć wojnę aż do zwycięstwa i nigdy nie poddać się wstydowi, nikomu nie służyć, jakąkolwiek cenę przyjdzie nam zapłacić i jakkolwiek bolesne może być cierpienie. Nad wszystkimi zapadnie długa noc barbarzyństwa i nie zaświeci żadna gwiazda nadziei, jeśli nie zwyciężymy, ale musimy zwyciężyć i zwyciężymy. Winston Churchill, Radio B B C, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Potężny naród Garu przetrwał próbę czasu, napór triady i technologii i w dalszym ciągu istnieje. Choć dwa plemiona wyginęły, a jedno przeszło na stronę wroga, trzynaście wciąż żyje. Z wysiłkiem stworzyły więzy lojalności i honoru. Pomimo głębokich podziałów i otwartej wrogości wewnątrz szczepów i pomiędzy nimi, Garu udało się utrzymać jedność społeczeństwa i w dalszym ciągu uzgadniać między sobą podejmowane działania. Starają się utrzymać cienką powłokę uprzejmości, kryjącą pod spodem zaciętą wrogość. Lecz głęboko w społeczeństwie Garu, pod udawaną grzecznością, pod pielęgnowaną wrogością, kryje się najprawdziwszy szacunek. Po odrzuceniu wszystkich masek ukazuje się respekt, jaki Garu żywią do siebie nawzajem. Wszystkie wilkołaki cenią życie i całym sercem zawsze będą z walczącymi w obronie Gai. Odróżnia je to od istot nadprzyrodzonych, takich jak nieumarłe wampiry, które należą do tradycji śmierci i potępienia. W społeczeństwie krwiopijców spotkać można bardzo niewiele szacunku dla innych im podobnych istot. Mają go jedynie dla umiejętności przeżycia. Duża część konfliktów pomiędzy Garu spowodowana jest mentalnością watahy, gdzie większy podporządkowuje sobie mniejszego, a mniejszy grozi większemu zajęciem jego pozycji. Mimo tego więksi i mniejsi żywią dla siebie wzajemnie wrodzony szacunek, a prawo wymaga, by go okazywać. Żeby sprawnie funkcjonować, społeczność Garu musi niwelować różnice, planować wspólną politykę, karać łamiących prawo i prowadzić wojnę przeciwko nieprzejednanemu wrogowi. Chcąc przeżyć w nowym, niebezpiecznym świecie, Garu muszą często godzić się na kompromis, a jest to jedna z rzeczy, które najmniej przypadają im do gustu.
Próby forsowania przez niektórych własnych rozwiązań, opierających się na zasadzie wszystko albo nic, doprowadzają do jeszcze głębszych podziałów. W poszukiwaniu wspólnego rozwiązania. Niektóre garu wierzą, że największym wyzwaniem jest znalezienie i wykorzystanie wystarczającej ilości zasobów duchowych i materialnych, by zwyciężyć w wojnie przeciwko żmijowi, bitwie przeciwko tkaczce i walce przeciw ludzkości. Mylą się jednak. Największe wyzwanie nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza społeczności wilkołaków. Choć niektórzy nie zgadzają się z tym twierdzeniem, powszechnie uważa się, że garu mają wystarczające zasoby materialne i poparcie wyższych sił duchowych, by pomyślnie zakończyć walkę przeciwko żmijowi. Energia i siła wilkołaków trwonione są jednak na walki wewnętrzne, które od tysięcy lat niszczą ich społeczność. Największe wyzwanie, przed którym stoją teraz plemiona, pozostało niezmienne od zakończenia imperium. To potrzeba zniwelowania dzielących społeczność różnic i zapomnienia o nich. Wtedy dopiero plemiona będą mogły skoncentrować swoje siły i swą potęgę na najważniejszym celu – walce dla Gai. Wszystkie plemiona zgadzają się na takie rozwiązanie, różnią się jednak głęboko co do sposobów, jakimi mają je osiągnąć. Niemożność podjęcia tej decyzji przyczyniła się do powstania głębokich podziałów politycznych.